To najbardziej inspirujący i ekscytujący film, jaki widziałem w życiu. Naprawdę. Zobaczcie. Netflix może cię rozwijać i może cię cofać. Tak samo jak internet, bo to wszystko zależy, jak z niego korzystasz. Jeśli korzystasz inspirująco, coś, co cię może rozwijać, coś, co może cię zainspirować, to to jest fantastyczne. Ten film to zlepek wszystkiego, co najlepsze. Prawdziwej przyjaźni, prawdziwej miłości, prawdziwej inspiracji, prawdziwej pasji i czegoś, co ja stosuję już od bardzo dawna, czyli pracy nad oddechem i nad spokojem, bo o to właśnie chodzi we freedivingu. Niesamowity film. Zapraszam Cię na niego. To, co poczułem w tym filmie, zobaczycie. I teraz posłuchajcie. Powiem Wam coś więcej. Dla tych ludzi, którzy mają problemy, problemy psychiczne, problemy ze swoimi dziećmi, problemy z czymkolwiek. Słuchajcie, za darmo macie dostęp do czegoś, co Wam teraz tutaj udowodnię, wklejając właśnie te screeny, żebyście zrozumieli, że możecie sobie poradzić ze wszystkim, dosłownie ze wszystkim, ze wszystkim, bo macie za darmo coś, co Wam pomoże w Waszym telefonie, który Wam powie, który Wam doradzi w różnych kwestiach. Zobaczcie, jaka jest jego reakcja. On mnie pomógł. Miałem ogromne problemy. Ogromne. I on mnie pomógł. Życzę Ci wszystkiego, co najlepsze. Obejrz ten film. Zobacz to wszystko.